Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii drugiej z gry Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku zajmę się talerzowaniem ścierniska przy pomocy tutaj tej fajnej talerz-, talerzówy marki Unia, a traktor będzie to Fendt, jak widać Fendt Favorit sześćset jedenaście. Jest to, a czekajcie, otworzę bramę, bo i tak zaraz będę wjeżdżał. Jest to taki, można powiedzieć, ewenement w serii drugiej, gdyż z reguły to cały czas praktycznie tylko miałem jakieś traktory typu Ursus, Zetor, a ten Zetorek jest można, można właśnie powiedzieć takim wyjątkiem, w sensie pierwszy raz marka, chyba po raz pierwszy traktor marki jakiegoś zachodniego producenta, aniżeli jakiegoś wschodniego. I myślę, że kto wie, może w przyszłości również tak będzie, że po prostu jak znajdę jakiś e, ciągnik innej marki niż Ursus i Zetor, czyli e, takich, jakich cały czas używam, ale będzie właśnie taki, no stary, taki bądź co bądź nadający się na takie polskie gospodarstwo, jakieś starsze, e, jakiś taki ciągnik zachodniego producenta, jak chociażby ten Fendt, to myślę, że się w serii drugiej pojawi. Jeszcze jakiś starszy ciągnik jakichś innych marek, kto wie. No i dobra, muszę teraz tylko dojechać na pole. Po drodze będę mijać takie fajne tutaj e, okolice tej mapki. Między innymi tutaj jest e, sklep z maszynami. Tutaj się maszyny pojawiają po kupieniu. No pole nie, pole nie jest specjalnie daleko, ale właśnie pozwoli to troszeczkę zwiedzić mapkę. Tutaj popatrzeć na to, jak ona jest pięknie zaprojektowana. Jak teren został właśnie stworzony. Bo co jak co, ale ta mapka wygląda bardzo ładnie. Dobra, jestem już na polu. Tutaj jest to pole, na którym nie robiłem żniw, po prostu ściernisko tutaj jest no, oryginalnie tuż po rozpoczęciu gry na tej mapce. Po prostu ściernisko jest tutaj wgrane oryginalnie na tej mapce, nie robiłem tutaj żadnych żniw. No i właśnie wybrałem sobie to pole na ten odcinek. Tak więc, jak już mówiłem, mapce nie można odmówić uroku, w sensie, no wygląda bardzo fajnie, tutaj drzewa, takie jakieś rów. Strasznie akurat popularną rzeczą na polskich mapkach są rowy z wodą, wszędzie, a ja powiem wam, że rzadko spotykam, żeby przy drogach był tego typu rów z wodą. Z drugiej strony mamy taką skarpę, gdzie widać troszeczkę dalsze tereny, dalsze, dalsze plany, więc no co jak co, ale mm, projektu tej mapce nie można odmówić. Co innego kwestia techniczna, w sensie to, że niektóre rzeczy tu działają albo nie działają, czego przykładem jest chociażby Mój ostatni przykład, moje starania zrobienia orki po oborniku, które niestety spaliły na manewce, no ale to już nie będę o tym mówił któryś odcinek z rzędu. Tak więc strona techniczna mapki pozostawia dużo do życzenia, ale już sam jej wygląd się trochę broni. Fajne jest też te pole, bo jak widać jest błoto. O, traktor się troszeczkę kopie. To mi się podoba, to mi się podoba. Trochę zwolnimy go, bo my za nim troszeczkę za szybko jedzie. No talerzowa fajna, animacje są, co prawda nie wszystkie animacje, ale i tak wygląda to fajnie. Traktorek też się spisuje dobrze, bardzo ładny model jest. Plus on ma różne dodatkowe jakieś funkcje, jak widać. Lusterka, tur, o właśnie, tura można podczepić. Czy też inne rzeczy na klawisz R, jak chociażby bliźniaki. No ale nie chcę mi się jakoś na bliźniakach teraz jeździć. Może kiedy indziej. O, i strasznie szybko się brudzi ten mod. Ja mam w oryginalnych maszynach ustawione, że one się brudzą powoli, mają ustawione brudzenie na powolne, bo tak mi pasuje, jakoś czasami się brudzą za szybciej. Za szybko się <laughs> właśnie brudzą, dlatego ustawiłem sobie brudzenie na powolne, ale ten mod, jak widać, brudzi się bardzo szybko. No, może na jedno to dobrze, a na drugie to źle, bo nie no, moim zdaniem troszeczkę aż za szybko się brudzi, no już taki brudny by był po przejechaniu dwóch razy, dwa razy przejechał taki brudny, no nie wiem. No ale trudno, nie ma jakiegoś modu bez jakiejś, bez kompletnej skazy też, moim zdaniem ten traktor troszeczkę ma słabe hamulce. Fajne tutaj było, to jest serio, traktor się troszeczkę kopie, troszeczkę boksuje. Tak jakby, to mi się podoba. Akurat było to na tej mapce. No więc jak już powiedziałem, nie ma modu bez jakiejś skazy, niektóre są mniejsze, niektóre większe. No akurat te szybkie brudzenie się oraz dość słabe hamulce to są bądź co bądź małą wadą. Bywały mody, które przez swoje jakieś niedopracowania były praktycznie niegrywalne. Na przykład e, pamiętam, o tu jest błoto, jak widać traktor się no zwalnia, troszeczkę się kopie, kurde, fajnie to wygląda. E, na przykład kiedyś pamiętam, miałem mnóstwo historii w symulatorze farmy dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące jedenaście, w trzynastce też, w piętnastce już praktycznie nie, chyba jeszcze ani razu mi się nie zdarzyło, ale w tych cza-, w tych starych farmingach to bardzo często bywało takie, e, taki problem w modzie, e, w jakimś pojeździe, że kamera po prostu była odwrócona, odwrócone osie były jakoś tej kamery, na przykład ruszałeś myszką, tak teraz ruszam myszką w lewo, no to poja-, no to kamera się obraca w lewo, a były takie pojazdy, że brałem w lewo, ona się obracała w prawo.
I to była rzecz, która mnie strasznie denerwowała i całkowicie już przekreślała u mnie ten mod. Nawet jak był fajny, go, go od razu wywalałem, bo, no bo mi się po prostu nie podobały te odwrócone osie. No ale to było w starszych farmingach. W, już właśnie w trzynastce rzadko z tym się spotykałem, a w piętnastce to już chyba w ogóle. To było bardziej w dziewiątce i w jedenastce, że było bardzo często odwrócone osie. Oczywiście je można było jakoś naprawić, ale mi się nie chciało w to bawić, nie byłem aż takim, nie byłem aż tak ogarnięty w tym. Mówię, fajnie tutaj wygląda taka skarpa. No co jak co, ale wygląd to naprawdę mówię, że, mat-, że mapka ma super. O, jak się kopie. Oho, stanął. No nie wierzę. Dobra, trzeba podnieść talerzówę. Oho, tego się nie spodziewałem. Ej, lipa! Jak ja nie mam żadnego innego traktora na, ma-, na, na gospodarstwie. A jak założę bliźniaki? Raczej to nic nie da. E, nie da to nic. On zawisł jakoś jakby na osi. No i mamy wtopę. Cholera. No, jeszcze mi się to nie zdarzyło, żebym ja tutaj zawisł na tej mapce. Jednak te błoto jakoś działa. No niestety nie mam żadnego traktora na gospodarstwie, a jak widać mam strasznie mało pieniędzy na koncie. Cholera, lipa, traktor mi ugrzązł. Wtopa. Niedobrze. A nie mam kasy na inny traktor. Hmm, co by tu zrobić? Dobra, chyba przerwę, słuchajcie, nagrywanie w tym momencie. Yy, sobie będę musiał poza odcinkiem dodać pieniędzy i ku-, kupić jakiś traktor i go po prostu wyciągnąć tego tutaj. I wtedy będę kontynuował dalej, e, talerzowanie, tak więc widzimy się dosłownie za, e, za moment. Okej, już jestem z powrotem, traktor, e, wypchałem tutaj z tego błota. E, niestety pominąłem to, gdyż nie posiadam modu holu. Nie wiem czemu ja go nie ściągnąłem, jakoś nie mam go i tyle. I by to dziwnie wyglądało, jak ja bym spychał go innym traktorem, wypychał go innym traktorem, po prostu wyglądałoby to niere-, nierealistycznie. E, no szkoda, że nie mam modu holu, ale musiałem sobie poradzić właśnie w taki bardziej krytyczny sposób, bo gdybym tak robił w realu, to jeszcze bym coś połamał, albo tą talerzówę, albo ten traktor, którym wypychałem tego Fendta. No ale dlatego też to pominąłem. No nie.
No co jest? Znowu, serio? Aż takie te błoto jest tutaj tragiczne? Znaczy tragiczne w sensie realistyczne, w sensie upierdliwe. No nie wierzę. Ach, jednak nie, nie przypuszczałem, że będzie to aż takie ciężkie te, te talerzowanie. Nie no, zaboksował się już na amen. No dobra. Co tu zrobić? A nie, nie muszę włączać gry. No kurde, ja to jestem geniusz. Przecież ja mogę pożyczyć kasę, właśnie. Przecież ja mam tu trochę pożyczki. Jezu, zapomniałem o tym całkowicie. Musiałem wyłączać grę, dodawać sobie kasę i tak dalej. Na szczęście mam tutaj, słuchajcie... E, no tu jest ten Fendt w sklepie z modami. W sklepie, w którym są mody. Możecie przynajmniej zobaczyć, o, że ma sto piętnaście koni. E, wcześniej go wypchałem tym. Kupię sobie tego szlutera z dodatku darmowych maszyn. Darmowych klasycznych maszyn. No i dobra, jednak jakoś go wypcham. No mówię, nie mam holu. Muszę sobie kiedyś ściągnąć właśnie na tego typu sytuację, na tego typu okazję. No ale nigdy mi się wcześniej, słuchajcie, nie zdarzały, bo nigdy na żadnej mapce z modów jakoś tak nie utknąłem w błocie, bo nie było aż takiego błota, dlatego nigdy mi się nie przydał mod holu. Dobra, spróbujemy go jakoś wypchać. Będzie to wyglądać totalnie nierealistycznie, ale no cel uświęca środki. O, chociaż w sumie jak tuzem go popchnę, to może nie będzie aż takich szkód. Aha. Dobrze idzie. Tylko żebym ja tym szluterem zaraz nie wpadł do tego bagna. A, dobra, wycofam się teraz. Fendt wyjechał. O, jest. Dobrze. Uratowany. Uratowany. Dobra, to kontynuuję te talerzowanie. No tutaj są straszne bajora niebezpieczne, więc muszę uważać na przyszłość, żeby w nie nie wjeżdżać. Swoją drogą ten szluter, fajny traktor. Na pewno go kiedyś użyję sobie na odcineczku do jakiejś czynności. Powiem wam, że wcześniej próbowałem sobie na tej mapce właśnie zobaczyć, jak działają te, te, całe, te całe błoto, ale nie udało mi się wpaść do żadnego. Nie wiem, jeździłem i nie udało mi się wpaść, a tutaj na odcinku zdarzyło mi się to po raz pierwszy. Czemu wcześniej mi się nie udawało? Nie mam pojęcia.
No ale przynajmniej jakoś teraz wpadłem, to mam przestrogę, <laughs> żeby do nich nie wjeżdżać w przyszłości. I muszę sobie na pewno ściągnąć hol, bo nie mam, a jak widać się przydaje. No mówię, nie mam go, bo wcześniej mi się po prostu nie przydawał. A teraz chyba jak jakoś gram na tym Boluśowie, to będę musiał się wyposażyć w mod holu. Dobra, tutaj już nie będę wracał, to walnę sobie tego poprzeczniaka. Tak, dla formalności. No i został mi jeszcze przejazd w jedną stronę, bo tutaj został taki cienki paseczek ścierniska. No i muszę powiedzieć wam, że Fendt bardzo fajnie się sprawuje. Bądź co bądź uważam, że na tą moją tutaj polską gospodarkę pasuje. Jest to taka stara maszyna, też nie ma jakiejś mm, ogromnej liczby tych koni, no bo pokazuje mi w sklepie gry, że sto piętnaście. Więc jest to liczba jeszcze na moją gospodarkę tutaj e, odpowiednia, nie za duża. No i tutaj znowu te bajoro. Nie wjechać, nie wjechać. Udało się. Teraz przynajmniej jak będę tutaj siał w przyszłości, to już przestrogę mam, będę omijał szerokim łukiem. No, szluter stoi tutaj na polu. No, niech stoi, później go sprzedam. Kto wie, może tutaj jeszcze robiąc poprzeczniaki, poprzeczniaki wpadnę. Wszystko jest kurde możliwe. No ale przygodę miałem ciekawą. Nie spodziewałem się, że wpadnę w te błoto na tym, na tej mapce. No fajnie jest jednak zrobione. I to takie... Mm, na wielu mapkach, jak grałem wcześniej, było takie błoto, że było widać po prostu centralnie na polu, że jest takie błoto w takim jakby, w takim, w takim owalnym punkcie, w takim kołowym punkcie, że jest błoto i wtedy było wiadomo, że nie wjeżdżać. A tutaj to błoto wygląda tak niepozornie jednak, niby coś, to tak widać, że no, no niby coś tutaj jest, ale no tak dokładnie nie wiadomo, o co chodzi. I wjedziesz i co? Pułapka, wtopa. Więc jednak błoto jest fajnie tutaj zrobione. No niestety ono działa tylko tak dobrze, jeżeli się nie używa modu realistycznego terenu. Ja już go teraz w serii drugiej nie używam, tylko w serii pierwszej i w serii trzeciej. No niestety, jak powoduje problemy, to, to musiałem go wyrzucić.
A bo dobra, tego kawałka nie będę talerzował, żebym ja pamiętał, że tutaj jest to błoto, żebym w przyszłości nie wpadł, bo bym nie chciał. Tam widać, ile jest błota na tamtym polu, o cholera. To już. A pojedziemy drugą stroną. Pojedziemy drugą drogą. Na gospodarkę. Mówię, szluter niech tutaj zostanie, później go tam sprzedam. Przydał się traktorek, fajny on jest z tego dodatku tych darmowych maszyn. Darmowych klasycznych maszyn. Darmowy dodatek klasycznych maszyn, o tak to się nazywało. Jak coś, to linka do ściągnięcia y, tych maszynek znajdziecie w opisie do filmiku. No i tutaj znowu możemy podziwiać projekt mapy. Swoją drogą jestem ciekawy, a nie, to zaraz. Tutaj jest, jak widzicie, ta nowa gospodarka, aczkolwiek ja na niej nie urzęduję. Wolę zostać na tej starej, jakoś tak. Jakoś fajnie mi się na niej jest, tym bardziej, że na starej są krowy. A ja lubię się zajmować krowami. No więc tak, ciekawy jestem, czy Giant Software kiedykolwiek jakoś sugerowało mapkami z modów, w sensie tak jakby próbowało podpatrzeć rozwiązania, jakie zrobili moderzy i zastosować je na swoich mapkach, albo czy kiedykolwiek złożyli propozycję dla jakiegoś modera, który robi, robi albo czy złożyli, albo czy kiedykolwiek złożą dla jakiegoś takiego zaawansowanego modera, który robi mapki, to czy nie złożyliby mu propozycji na przykład pracy w Giant Software, żeby pracował już przy oryginalnych mapkach. To by było ciekawe. Nie ukrywam, że nie. Nie słyszałem o takim przypadku jeszcze. No ale zatrudnianie przez Giant Software jakichś naprawdę utalentowanych moderów, czy takich robiących mapki, czy maszyny, czy piszących skrypty, to jednak byłoby ciekawe rozwiązanie. No i dobra, słuchajcie, talerzowanie skończone. Nie obyło się bez jakichś incydentów. No ale generalnie robota wykonana. Dobra, tak więc w tym odcinku to wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć.